W poniedziałek 26 kwietnia 2010 roku starosta świdnicki Zygmunt Worsa i wicestarosta Ryszard Wawrzyniewicz podpisali umowę z wykonawcą inwestycji konsorcjum Helit Werner i Starbuck, które wygrało przetarg na jej realizację. Już w czerwcu ciężki sprzęt wjedzie na plac budowy, a w sierpniu przyszłego roku planuje się jej zakończenie. Droga połączy podstrefę w Świdnicy i Żarowie z autostradą A4. Na znacznej części droga będzie prosta, będzie posiadała bezkolizyjne ronda i ominie wsie, pozwalając na bezpieczny i szybki dojazd. A co najważniejsze, z ulic Żarowa i wsi znikną niemalże wszystkie samochody ciężarowe. Już niebawem starania władz gminy Żarów, podjęte jeszcze w roku 2006, znajdą swój finał, dzięki czemu rozwiązany zostanie jeden z ważniejszych problemów, jaki nurtuje mieszkańców. Z jednej strony poprawi się bezpieczeństwo ruchu drogowego, zmniejszy hałas i zapylenie, a z drugiej strony znacznie poprawi się komfort jazdy samochodem.